W tym filmie podzielę się z Tobą wskazówkami, które ułatwią Ci funkcjonowanie po operacji. Po operacji będziesz oczywiście obolała i zmęczona, ale z każdym dniem będziesz czuć się coraz lepiej. Zadbaj o to, aby byli wśród Ciebie bliscy, którzy pomogą Ci we wszystkich obowiązkach domowych, tak abyś nie musiała ich wykonywać. Mm, oszczędzaj rękę po stronie operowanej, nie podnoś żadnych ciężarów. Możesz mieć taką tendencję, aby unosić bark po stronie operowanej. Jest to naturalny odruch obronny, jednak staraj się rozluźnić barki tak, aby były na jednej wysokości. Nie podnoś ręki na więcej niż dziewięćdziesiąt stopni, tak aby nie uszkodzić gojącej się rany. Podczas chodu możesz swobodnie ruszać rękami, nie powinnaś usztywniać barku. Jeśli chodzi o ubranie, to nie musisz nosić stanika. Najlepiej noś luźne bluzki, najlepiej rozpinane z przodu. Po operacji możesz mieć problemy z zaparciem ze względu na farmakologię, którą przyjęłaś. W związku z tym pij dużo wody i spożywaj posiłki z wysoką zawartością błonnika. Możesz również użyć delikatnych środków przeczyszczających. Jeśli miałaś założony dren wraz z pojemniczkiem, to będzie się tam zbierał krw-, zbierała krwista wydzielina wraz ze skrzepami. Nie martw się, to jest ok. Płyn ten będzie stawał się z każdym dniem coraz bardziej słomkowy, aż w końcu, jeżeli będzie się go zbierać mniej niż trzydzieści mililitrów w ciągu doby, zostanie on usunięty. Podczas prysznicu przez pierwsze czterdzieści osiem godzin unikaj zamoczenia rany. Później możesz ją delikatnie obmywać, a później suszyć ręcznikiem poprzez przykładanie go delikatnie. Jeśli chodzi o opatrunek, to należy utrzymywać go w czystości, zmieniać codziennie i przemywać ranę środkami dezynfekcyjnymi. Leżakowanie. Odpoczywaj jak najwięcej. Najlepiej w pozycji z uniesioną ręką. Możesz zbudować sobie konstrukcję, dzięki której dłoń będzie wyżej niż łokieć, a łokieć wyżej niż bark. Najlepiej mieć odwróconą rękę wnętrzem dłoni do sufitu, tak aby jak najbardziej od-, ułatwić przepływ limfy. Jeszcze lepiej, jeżeli możesz, yy, rękę położyć pod takim kątem. Odpoczywając w fotelu, ustaw sobie stertę poduszek na kolanach, tak aby ręka spoczywała w komforcie i pacha była otwarta. Obrzęk i siniaki będą utrzymywały się w okolicy klatki piersiowej przez okres od trzech do sześciu tygodni. Nie używaj żadnych ciepłych ani zimnych okładów, możesz używać za to, y, automasażu pokazanym w następnym filmie. W okresie kilku tygodni po operacji możesz również odczuwać zaburzenia czucia, takie jak niedoczulica, czyli niewystarczające czy-, czucie dotyku, bądź przeczulica, czyli nadmierne czucie dotyku w okolicach operowanych. Ale możesz również odczuwać takie zaburzenia jak mrowienie, szczypanie, pieczenie, łaskotanie, bądź ból przeniesiony, czyli ból na przykład gdzieś w kończynie górnej bądź w innej części ciała, który nie jest spowodowany bezpośrednio samą operacją. Jest to spowodowane uszkodzeniem nerwów podczas operacji i będzie się stopniowo łagodziło, aż wróci do normy. Aby przyspieszyć regenerację nerwów, również możesz wykonywać ćwiczenia i automasaż z kolejnego filmu. Jak brać leki przeciwbólowe? Używamy do tego skali V A S, czyli skali od zera do dziesięciu, gdzie zero to brak bólu, a dziesięć ból nie do wytrzymania. Powinnaś wziąć leki przeciwbólowe, kiedy odczuwasz ból około pięć. Yy, Wtedy ból zredukuje się do w miarę znośnego po, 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 poziomu. Natomiast jeżeli będziesz czekać yy, i ból urośnie na przykład do siedem albo i więcej, wtedy yy, wzięcie tabletki spowoduje spadek bólu do niezbyt komfortowego poziomu. Także używajmy tego wspaniałego błogosławieństwa naszych czasów, jakim są leki przeciwbólowe. I na koniec, zakażenie. Jeżeli Twoja rana stanie się gorąca, gorąca, zacznie się sączyć i pojawi się nowy ból, którego wcześniej nie było, może to świadczyć o zakażeniu. Dlatego wtedy koniecznie skontaktuj się z lekarzem.